Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kolejny odcinek z gry Factorio z serii Nowe Horyzonty, czyli paczka, oj, paczka modów od Boba. Moi drodzy, badania idą jak należy, a to, co ja bym chciał zrobić w tym odcinku, to jest w końcu i nareszcie zająć się tutaj elektroniką poziomu trzeciego, czyli układy procesorowe. To jest coś, co już miałem zrobić kilka odcinków temu, ale zawsze coś stanęło na przeszkodzie. No ale mam nadzieję, że tym razem już się wszystko uda. Otóż, moi drodzy, to co mi będzie tutaj potrzebne, to jest... W ogóle swoją drogą, jeżeli będą jakieś odgłosy z tła, to bardzo przepraszam, jest sobota rano, jak to nagrywam, to znaczy świeżutki odcinek, niestety nie ma wpływu na to, co się dzieje za drzwiami, że jeżeli będą jakieś dźwięki, to przepraszam, ale to, co mi będzie potrzebne do tego, to będzie zaawansowana płytka drukowana. To się robi z płytki z włókna szklanego, a to się robi z plastiku i szkła, czyli nic trudnego. Do tego będzie mi potrzebna jeszcze miedziana płytka, czyli też nie z, y, rzecz trudna. Złota płytka mi będzie potrzebna, czego nie produkuję, co będę chciał zrobić, no i roztwór chlorku żelaza, co produkuję. Ponadto do tego będzie mi potrzebne podstawowe elementy elektroniczne, tranzystory, które produkuje, lut tak samo, który produkuje i zintegrowana elektronika. Zintegrowana elektronika to jest tak de facto to samo co tranzystor, tylko tyle, że dodatkowo jeszcze trzeba dostarczyć kwasu siarkowego. A że jestem tutaj właśnie przy tych tranzystorach, one nie są produkowane, bo brakuje cynowego przewodu miedzianego, a ten przewód miedziany, on jest... Ja tu widziałem jakiś ruch? Może. Cynowe przewody miedziane produkuję dokładnie tutaj, ale on jest zależny tutaj od tego, tego łańcuszka tutaj przetwarzania miedzi. Także wydaje mi się, że prędzej czy później będę musiał się tutaj zaopatrzyć w jakieś dodatkowe źródło miedzi, bo to tutaj mi już jest średnio wydajne. Naprawdę mało z tego pozyskuję. Myślałem, żeby tutaj tego nie podpiąć sobie jakimś pociągiem ładnym tutaj puścić linię tutaj i tutaj zrzucać tutaj miedzi. Jeszcze nie wiem, myślę, że to będzie w planach w najbliższych... No, myślę, że w przeciągu kilku najbliższych odcinków to powinno być zrobione. No i tutaj tak samo jest kamień, który mi już się kończy i tak samo ten kamień będę chciał podpiąć tutaj to złoże. Jeszcze nie wiem, czy tutaj od dołu, od południa, czy od północy, tutaj raczej od południa tutaj się podepnę, bo to jest podwójna linia. Pyk, pyk, pyk. A to co to jest? Kordyt. Cokolwiek, czymkolwiek. Napalm. Uuu. Uuu.
Brzmi fajnie. Napalm brzmi smacznie. E, także to złoże tutaj raczej podłączę tutaj od spodu, bo tu mam podwójną główną linię. Gdzieś tutaj będę musiał wcisnąć jeszcze stację na rozładunek kamienia. Gdzie? Nie wiem, bo nie ma miejsca. I to jest właśnie to, co zwracaliście uwagę, w sensie, że za gęsto to tutaj kładę. No ale nic, będziemy kombinować później. W każdym razie tutaj trzeba mi będzie ustanowić, może tutaj, produkcję pewnego materiału. Ja się zastanawiam, może jednak, może jednak w ten sposób było lepiej, bo to będą dwa, co będą kradły. Ten będzie tutaj, co będzie zrzucał na linię. To jest rzecz ważna w tej chwili. To jest rzecz ważna, bo tak. Ty będziesz rzucać tutaj. Ty będziesz tak i tak. Zrobimy tobie dokładnie to samo. Przedłużymy sobie tutaj linię. I tobie tutaj ustawimy produkcję zintegrowanej elektroniki. Dobra, ty już kradniesz. I teraz kwas siarkowy trzeba będzie mu dostarczyć gdzieś tutaj z boku. To jest żelazne rury. No, przyznam szczerze, że mógłbym użyć... Ale tutaj mam jakąś linię z kwasem. To jest kwas siarkowy, tak. Samochód sobie przeparkujemy. Słuchajcie, tutaj stąd mogę zrobić sobie odgałęzienie i nawet to zrobię, bo czemu by nie? Myk, myk. Tylko tak. To jest rura kamienna, bo teraz, teraz trzeba się zastanowić. Rozmiar dwadzieścia, no właśnie. Rozmiar dwadzieścia, także wydaje mi się, że będę chciał tutaj trochę jednak z kamienia robić, bo tutaj zrobimy po prostu zwężenie, którego nie chciałbym robić. Oczywiście jest noc. Świetny czas na rozpoczęcie odcinka. Okej, w sumie tyle byłoby mi wystarczające. I w przyszłości, jeżeli będę potrzebować jeszcze jednej fabryki, to postawię tutaj z boku. No ale tak, tobie potrzeba tutaj nowego przewodu, który niestety nie jest dostarczany tutaj, bo mam za małą produkcję. W dodatku stąd też jest kradziony. A, co tam zrobić, co tam zrobić? Jeszcze nie wiem, co ja będę tam chciał robić, ale tak. To już będę produkować. I teraz też pytanie. Wydaje mi się, że jednak logistycznie będę chciał to wszystko załatwić. To jest pocisk. To mi otwiera ścieżkę do tutaj różnego rodzaju pocisków. To mi nie jest jakoś super potrzebne. Czy jest tutaj coś, co jestem w stanie robić bez pakietu czwartego? Tutaj mogę upgrade'ować te rzeczy.
Tam jest raczej mało przydatne. To byłoby fajne, ale tu muszę mieć już rubiny, których jeszcze nie produkuję. Tutaj mam układ procesorowy i bat-, nie, plastikowa rura, baterię będę musiał te niebieskie zacząć robić. Czy jest tutaj coś ciekawego jeszcze? Nie wydaje mi się, żeby to były jakieś, żeby to były jakieś super fajne rzeczy. No, to mogę odkryć. Z tych ciekawszych. To sobie weźmiemy. Tu sobie ustawię. Eee, półprocesory też będę produkować. Ciekawe. Wysokości ja wiem, stu sztuk, niech to mi się wyprodukuje. Właśnie, jak, jak, jak ja też pięć co pięć sekund, czyli jeden na sekundę. Podczas gdy ty się produkujesz pięć na trzy i pół sekundy, to teraz troszeczkę szybciej. O, dostarły cynowe przewody. Niesamowite. Jakaś, jakaś ten, fabryka musiała przestać działać, że, że jakieś zużycie. No ale dobra, do, dobrze dla nas. No ale tak, produkuję tutaj do tej mojej elektroniki, produkuję tutaj zintegrowaną elektronikę. Dobra, czyli tutaj mi zostało tylko rozwiązać problem zaawansowanej płytki drukowanej. Czyli to jest tak samo i problem ten. Plastik i szkło. Szkło produkuje tutaj, plastik kradnę stąd. Wiesz, tak de facto tutaj mogę zrobić sobie odgałęzienie. Ale ja wiem, czy to jest potrzebne. Może tutaj zrobimy. Bo tutaj mam troszeczkę wolnego miejsca. O, chociaż może i niekoniecznie, bo tu... Wiecie co, zgałganiłem, bo nie ogarnąłem sobie właśnie miejsca przed tym, niestety. To jest już i tak gęsto. Dobra, tutaj będziemy produkować włókno szklane. Zobaczymy, jak to się będzie produkowało, z jaką wydajnością. Na razie zróbmy tak, w razie czego to powstanie druga fabryka. Włókno szklane, plastik i szkło. Plastik i szkło. Szkło jest tutaj. Plastik będzie tutaj. Ok. Dostarczyć tutaj jeszcze prądu. Może jakiegoś... O, nie mam światełek. Skończyły mi się światełka. Gdzie to są światełka? Muszę w ogóle otworzyć produkcję światełek. To jest całkiem rzecz przydatna. Bardzo proszę mi postawić. Wy tu też sobie produkujecie. Bardzo dobrze. Zrzucać mi to proszę tutaj.
E, no i ograniczymy sobie tego, bo też nie chcę, żeby to mi produkowało jakieś tysiące. No dajmy na to, że ja wiem, dwieście sztuk powinno być wystarczające, żebym miał w zapasie. Swoją drogą, dwie płytki co pół sekundy to jest całkiem szybko. Całkiem szybko, cztery płytki na sekundę. To jest bardzo szybka produkcja. A teraz coś, co niestety, ale logis-, logistycznie będzie mi trudno załatwić, to znaczy te zielone płytki. Bo one potrzebują roztworu chlorku żelaza, czyli płyn. A z tym, jak wiecie, mogą być malutkie problemy. Znaczy może niekoniecznie problem, ale na pewno problem z natury logistycznej. Okej, to jeszcze dostarczyć. Czy ja mam jakieś miedziane rury? Mam. Okej. Tutaj jeszcze to może by tak też to pozbyć się tutaj pierdół stąd, żebym miał to wszystko tutaj w ekwipunku. Okej, dostarczam tutaj roztworu chlorku. Miedzi też będę musiał dostarczyć. Miedź tutaj na szczęście jestem w stanie ukraść w całkiem że sprawny sposób. Dobra. E, płytka z włókna szklanego to jest coś, co będę musiał tak samo tutaj importować. Pytanie, czy ja jestem w zasięgu roboportu? Jestem, bo tak, bo to jest M K dwa, on jest całkiem że spory. Bardzo dobrze, że jestem tutaj w zasięgu. Proszę mi tutaj dostarczyć yy, włókno szklane. Ok. Włókno szklane zostało dostarczone i teraz jeszcze przy-, y, trzeba mi otworzyć produkcję przetwarzania złota, bo tego też nie mam. I wydaje mi się tutaj, co to, to, to jest. To jest aluminium, wydaje mi się, tak. Złoto mam tutaj. Teraz pytanie, czy ja tutaj jestem w stanie otworzyć jakąś sprytną produkcję złota. Myślę, że tutaj nie byłoby źle. Bo tutaj miałoby blisko i przy okazji, tak powiedzmy, że po drodze do miejsca docelowego, a i przy okazji złoto się przyda tutaj do tych modułów, bo tam też jest złoto potrzebne w modułach. I, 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 i. Co tu robić dalej? Co tu robić? Swoją drogą mam tutaj opancerzone wagony, wagony M K trójka, dwójka, opancerzona. A ciekawe, będę musiał przetestować te lokomotywy. Ale tak, przetwarzanie złota. Złoto potrzebuje chloru i rudy złota. I złoto się robi w piecach chemicznych. Piece chemiczne. Mam tutaj dwa elektryczne piece chemiczne. Ha, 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 wycwaniłem się, zrobiłem to wcześniej. Pomyślałem. Wyjątkowo mi się to nie zdarza, ale tym razem pomyślałem. Może na odwrót. I to jest tak. Tobie będę produkować tutaj chlor. Znaczy złoto. I do złota potrzebny mi będzie chlor. Oprócz chloru E, oprócz chloru jeszcze będę potrzebować złota samego w sobie tlen tego złoża. Także tutaj... O Jezus, na odwrót zrobiłem. Dobra, także tutaj proszę mi tutaj stąd do, to, do tej skrzynki proszę mi tutaj kraść złoto. Ruda złota, bardzo proszę. I tutaj w jakiś magiczny sposób będę musiał dostarczyć chlor. Chlor produkuję tutaj. Ojejku. Ojoj. Ojoj, tak jak widzicie, troszeczkę daleko mamy stąd. Czy jak stąd pociągnę linię chloru, czy ja tutaj będę w stanie jakoś tutaj pyk, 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 no i ewentualnie pyk, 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 pyk tutaj. No, to jest jakiś plan. Do tego by się przydały te najdłuższe możliwe. Wolframu nie produkuje. Zasięg podziemny trzydzieści to jest piękna rzecz. Ceramika. Ale do tego potrzebuję azotku krzemu, tytanowych rur. Czy mosiężne rury? Mosiądz czy tytan? Moi drodzy, mosiądz czy tytan? A może i plastik? Nie, plastik ma mniejszy zasięg podziemny, a mnie chodzi o odległość. Słuchajcie, zrobimy to z mosiądzu. Przerobimy wszystko, co mamy. Czy ja mam jakieś w ogóle mosiężne płyty? Płytki nie zbyt dużo, a jakieś zwykłe rury mosiężne. Ojejku, ojejku, może nie z shiftem, tylko tak pojedynczo. Dobra. Chociaż tak szczerze mówiąc, ten mosiądz to jest absolutnie tutaj niepotrzebny. A nie, dobrze, właśnie, bardzo dobrze, że to jest mosiądz, bo tak, te miedziane rury mają przepustowość pięciu. I to też ma przepustowość pięciu, tylko że ma dalej pod ziemią sięga. Bardzo dobrze. Tak, niechcący też pomyślałem. Patrzcie, jak daleko. Dwoma rurami. Na dwie rury to załatwię. A jedno brakło, jedno brakło. Nie dobrze, niedobrze. Jestem w stanie to jakoś tutaj, tutaj od razu pociągnąć. Myślę, że tak, tutaj od razu można zawinąć. Dobra. Także to od razu sobie tutaj zawiniemy. Przy okazji, czy ja mam tutaj... Już nie będzie. Mogę zrobić Frankensteina i mogę tutaj postawić... Tak de facto między tym a tym nie ma żadnej różnicy, oprócz tego, że to jest trudniejsze w stworzeniu. Bo to też ma rozmiar pięć i to też ma rozmiar pięć i tylko. Także tak de facto ek- ekonomicznie bardziej by się opłacało tutaj postawić miedź. No ale no nic to. Bogaty jestem, stać mnie. Pyk, pyk. E, pyk, pyk. No i to jest już tutaj. O, brakło mi.
Dosłownie jednej pary mi brakło. I tutaj mam już przetwarzanie złota. Czy ja chcę to złoto jakoś ograniczyć? Nie wydaje mi się, bo to będzie tylko i wyłącznie tutaj złoto. Tylko i wyłącznie tutaj złoto będzie, więc to nie będzie jakiś duży problem. Ops, jedno dalej. Tutaj i tutaj. I tutaj dostarczam chloru. Tutaj dostarczam już złota, czyli wystarczy mi tylko to zasilić i złoto jest produkowane. Jesteśmy bogaci. Oficjalnie jesteśmy najbogatszymi ludźmi na tej planecie. No, tak de facto jesteśmy jedynymi ludźmi na tej planecie. Chociaż kto wie, może gdzieś tam z drugiej strony globu też się ktoś rozbił. Nie wiem. Na razie mnie też nikt nie odwiedził. Ale dobra. Mam tutaj produkcję... Mam tutaj produkcję zawas złota, czyli wystarczy teraz to wszystko połączyć w jedno. Łączymy to wszystko w jedno i łączymy to tutaj. Tak, tutaj potrzeba mi złota. Niestety, ale będą się musiały troszeczkę nalatać tutaj stąd. Stąd tutaj będą musiały się troszeczkę nalatać na moje roboty. No ale i tak wydaje mi się, to jest lepsze rozwiązanie jak prowadzenie tutaj linii pasm tego, tego, powiecie. Patrzcie, jak dużo miejsca zajmują te pasy tutaj. Można byłoby to zrobić dużo lepiej, dużo szybciej. Ale to nic na to nie poradzę. Dobra, tutaj już produkuję, więc warto byłoby, warto byłoby teraz kraść stąd, zrzucać tutaj. I teraz jak dużo ja tutaj potrzebuję tych płytek? Teoretycznie dużo. Teoretycznie dużo. Ale tak praktycznie, czy ja wiem, że to jest tak super potrzebne? Nie wydaje mi się. Dobra, produkuję już wszystko, wystarczy teraz postawić jakieś montażowe automaty. Wydaje mi się, że tą całą elektronikę... Kurczę. No i teraz też jest kolejny problem, bo tu produkuję jedną część, tu produkuję drugą część, z czego po środku produkuję trzecią część. Ja się zastanawiam, czy aby tutaj nie otworzyć tak samo produkcji. Może gdzieś tutaj? Czy dwie fabryki byłyby wystarczające? Szczerze mówiąc, to ja chyba będę chciał to postawić tutaj. Z tego względu, że w razie jakbym chciał rozbudować, to po prostu tutaj na dole też będę mieć więcej, no po prostu miejsca. Tu będę mógł postawić dwie kolejne fabryki.
Tylko że ja tu te, teraz będę musiał tak samo zamówić absolutnie wszystko. Łącznie z lutem. Nie no, lut jestem w stanie. Tranzystorów tutaj nie, nie kradnę do skrzynek. Tranzystory tylko mi zostały tak de facto. E, zaawansowana płytka drukowana. Zresetujemy. Podstawowe elementy elektroniczne, tranzystory, te płytki i lut. Lut mam tutaj. Ha. Tak jak mówię, tylko tranzystorów nie kradnę do logistyki. Ale to nie znaczy, że nie mogę zacząć. Ja coś odciąłem. Odciąłem pół fabryki. Czy może nie odcinajmy tej połowy fabryki, a postawmy coś takiego. Czy to już zadziała? Tak, z tego co widzę, to to już pykło. Ha, ha, ha. Mogę zawsze tutaj kraść stąd. Teraz pytanie, czy ten będzie wystarczający. Wydaje mi się, że tak. Ograniczymy sobie, żebyśmy tutaj też nie zabierali dalszą linią. Tranzystory. Tranzystory są tutaj. W sztukach dajmy na to sto. Żeby to zmagazynowało sto sztuk, żeby tutaj też dalej było jakiś tam dostęp do tych tranzystorów. Tutaj są linie, tutaj tak, o, tu się już kończy, bo tutaj kradniesz wszystko, niestety. Czyli wygląda na to, że dopóki, dopóki tutaj nie będę mieć, znaczy dopóki tutaj nie porobię wszystkiego, to niestety, ale tranzystorów dalej nie będzie. No to też jest pytanie, co jest dla mnie ważniejsze. Czy te wcześniejsze, czy te wcześniejsze rodzaje elektroniki, czy te tutaj. Wydaje mi się, że jak to ładnie sobie tutaj ograniczę, w sztukach dajmy na to do pięćdziesięciu. Nie wydaje mi się, żebym więcej potrzebował. Ok. pięćdziesiąt sztuk mi wyprodukuje, a te tranzystory może ja tutaj ograniczę do też pięćdziesięciu sztuk. Żeby tam dalej też było tutaj jakieś, żeby też za dużo nie kradli. Ile tutaj miałem? sto sztuk, tutaj będzie też pięćdziesiąt. Dobra, a tutaj się skończyły te przewody. Lód, nie przewody, tylko to się skończyło. Nowany przewód miedziany. Bo z niego chyba korzystam tutaj, tak? Czy ja korzystam z tego przewodu? Pyk, pyk, pyk. Tak swoją drogą, jak tam czas?
Jeszcze troszkę czasu mam. Dobra. E, produkujemy elektronikę. Moi drodzy, produkujemy elektronikę. Elektronika w, w połączeniu z tytanem. Tytanowe łożyska swoją drogą. E, jak tutaj produkuję, e, te bojlery, to właśnie tutaj produkuję tytanowe łożyska. I tutaj pozwoliłem sobie dodać skrzynkę logistyczną. Także tytanowe łożyska produkuję już masowo, można by tak powiedzieć. Elektronikę też produkuję. Także nic tam nie stoi na drodze robić dalsze upgrade'y. Na przykład tutaj podstację M K trzy. Mogę robić tak samo już w tej chwili, e, Roboport M K trzy. Bo widzę, że to jest potrzebna też elektronika. E, tutaj mogę kiwony. Chociaż nie, no kiwony to mogłem już wcześniej. Akurat nie wymaga. Ale na przykład tutaj baterię będę musiał produkować. Tutaj srebro. Ale tutaj już na przykład piece będę w stanie już produkować lepszego rodzaju. A one mają już tempo produkcji trzy, czyli to już się będzie opłacało mi produkować piece elektryczne dwójki. To samo elektryczny piec uniwersalny też ma przetwarzanie trzy, a jak sama nazwa wskazuje, jest uniwersalny, czyli mogę produkować tylko te piece. Nie muszę się bawić w żadne zmiany. Tutaj zakłady chemiczne poziom trzeci. Automat montażowy poziom piąty. Wiecie co? I to jest coś, co będę chciał zrobić. Automaty montażowe poziom piąty. Chociaż może z drugiej strony, jak już jesteśmy, to sobie zrobię. No bo to wiecie, to będzie po prostu trzeba dostawić tutaj, otworzyć produkcję tutaj tych tytanowych rzeczy i po prostu dorobić tutaj jeszcze jeden automat. Nic ciekawego wydaje mi się. Żeby to zastąpić, to zastąpienie. Okej, roboty będę mógł robić pewnie lepsze. A nie, to one wymagają tytanu, to ja już mogę. A nie. Te podstawowa zaawansowana płytka drukowana, czyli nie elektronika, ale płytka drukowana. Tu potrzeba mi elektroniki. Dobra, zobaczmy co, bo widzę, że te baterie. Te baterie też są potrzebne. Bateria. Gdzie ona jest? Tutaj. Litowo-jonowa. Nadchlorian litu, cokolwiek to jest. Lithium cobalt oxide, czyli tlenek litowo-kobaltowy, wydaje mi się. Karbonitan. Nadchlorian litu. E. Czy ja w ogóle produkuję coś takiego? Tlenek kobaltu. Nie mam kobaltu tutaj, muszę przyznać. Chlorek litu.
Chlorek litu i poczekajcie, jak to się robi? Woda litowa. Dobra, no to wydaje mi się, że już wiem, po co mi będzie tutaj ta woda litowa, czyli lithium water. Czyli prędzej czy później będę musiał to wykorzystać tutaj, te źródełka, co mam, te trzy. To będzie po prostu do zrobienia baterii. Swoją drogą w planach mam upgrade tutaj wieżyczek laserowych. Bo wieżyczki laserowe, mam już tutaj M K cztery i tutaj potrzeba mi jest tych baterii, więc na razie nie, tutaj tak samo baterii, ale M K dwa teoretycznie jestem w stanie produkować może nie tyle z łatwością, co bez większych problemów, bo potrzebuję tylko szlafieru, no ale szlafier, szafier, nie szlafier, co ja pieprzę. A to po prostu wystarczy tutaj otworzyć, przy okazji tu mogę otworzyć srebro. Tu jest tak samo węgiel, który mogę się podłączyć, a przyda mi się, wydaje mi się, później, czy prędzej, czy później. To miedź tutaj tak samo będę chciał podłączyć. Tu jest chyba więcej lithium water. Czy to jest to lithium water? Wydaje mi się, że tak. Czy to jest ten sam kolor? Nie. To jest chyba woda gruntowa tutaj. Chociaż to ma inny kolor, to ma inny kolor i to też ma inny kolor. Nie wiem, będę musiał przebadać to. Ale słuchajcie, produkuję elektronikę i to jest chyba najważniejsze w tej chwili. Bardzo, bardzo wiele rzeczy stoi przede mną otworem po prostu. Wydaje mi się, że w następnym odcinku skupimy się tutaj na... Aha, to potrzebuję tego samego. Czyli będę musiał przestawić tamto. Słuchajcie, w następnym odcinku wydaje mi się, że skupimy się na modułach. Bo moduły będą mi potrzebne <gasps> do zbroi. Zapomniałem, że ja mogę już zbroję tutaj produkować. Patrzcie, mogę produkować pancerz wspomagany. To od razu ten lepszy. Siatka siedem na siedem. Będę mógł tam stawić robonogi, ale do tego będę potrzebować jeszcze technologii. Technologii tutaj. Ja to wyszukam. Reaktory. Tak, to będę musiał odkryć i zacząć produkować reaktor. sto układów procesorowych, ale to już produkuję. Artefakty obcych mam od cholery. To już potrzeba więcej, ale ten reaktor będzie wystarczający na początek. Także słuchajcie, w następnym odcinku skupimy się na produkcji modułów i może jak starczy czasu zrobię jakiś pancerz wspomagany. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na następny materiał. Na razie i cześć.